W dzisiejszym odcinku mam dla Was recenzję taniego komputera do około trzy i pół tysiąca złotych. Ten zestaw to świetny wybór dla osób, które chcą cieszyć się nowoczesnymi grami w Full H D, a nawet tysiąc czterysta czterdzieści p. Zróbmy na początek szybki przegląd podzespołów, jakie zamontowałem właśnie w tej maszynie. Procesor Intel Core i pięć dwanaście czterysta F, sześć rdzeni, dwanaście wątków. Chłodzenie C P U Endorfy Fera pięć, wydajne i ciche. Pamięć RAM Kingston Fury Beast szesnaście giga trzy tysiące dwieście megaherców D D R cztery. Ja wiem, mogło być szybsze, no ale jeżeli ma to być komputer budżetowy, więc zdecydowałem się na te właśnie prędkości. Płyta główna Asus Prime B sześćset sześćdziesiąt M K D cztery, nowoczesna i solidna. Dysk S S D Lexar N Q siedemset dziesięć o pojemności jednego terabajta. Szybki i pojemny. Karta graficzna Gigabyte R T X czterdzieści sześćdziesiąt Eagle O C osiem giga, serce całego zestawu. Zasilacz Endorfy Elementum E pięć pięćset pięćdziesiąt watów, certyfikat osiemdziesiąt plus brąz. I obudowa AeroCool P G S Dryft G B K V jeden F R G B, gamingowy design z R G B. Obudowa AeroCool P G S Dryft to coś, co od razu przykuwa uwagę. Gamingowy design, podświetlenie R G B i przeszklony panel boczny i przedni sprawiają, że komputer wygląda nowocześnie i bardzo stylowo. Dobrze przemyślane wnętrze pozwala na wygodną organizację kabli, co pozytywnie wpływa na estetykę i przepływ powietrza. Co prawda podświetlenie w tej wersji nie jest A R G B, tylko stałe i można tu ustawić jedynie stopień jasności wentylatorów, to i tak całość wygląda imponująco. Mózgiem tego zestawu jest Intel Core i pięć dwanaście czterysta F. Jeden z najlepszych procesorów w średnim segmencie. Dzięki sześciu rdzeniom, dwunastu wątkom zapewnia doskonałą wydajność w grach i multitaskingu. Jego taktowanie w trybie boost dochodzi do cztery przecinek cztery gigaherca, co gwarantuje płynne działanie najnowszych tytułów gier. Ta wersja procesora jest nadal chętnie wybierana do niedrogich zestawów gamingowych. Do chłodzenia procesora wybrałem Endorfy Fera pięć, jedno z najpopularniejszych chłodzeń powietrznych na rynku. Ciche, wydajne i stylowe. Zapewnia optymalną temperaturę pracy procesora nawet podczas intensywnego grania. W całym tym zestawie gamingowym zastosowałem szesnaście giga RAM pamięci Kingston Fury Beast o taktowaniu trzy tysiące dwieście megaherców.
To jest takie minimum w dzisiejszych zestawach gamingowych, które gwarantuje płynne działanie systemu, gier i aplikacji. Dzięki dwóm modułom po osiem giga pamięć działa w trybie Dual Channel, co zwiększa wydajność zestawu. Asus Prime B sześćset sześćdziesiąt M K D cztery to płyta główna, która idealnie współpracuje z procesorem i resztą podzespołów. Obsługuje ona pamięci D D R cztery i P C I Express cztery zero, co zapewnia szybki transfer danych do karty graficznej i dysku S S D. Kompaktowy format micro A T X dobrze pasuje do obudowy i pozwala na łatwy jej montaż. Na przechowywanie danych i gier wybrałem tutaj Lexar N Q siedemset dziesięć o pojemności jednego terabajta. To szybki dysk N V M E, który oferuje prędkości odczytu na poziomie około pięciu tysięcy megabajtów na sekundę. Dzięki temu system startuje błyskawicznie, a gry i aplikacje ładują się w mgnieniu oka. Przestrzeni dyskowej starczy również na zainstalowanie kilku dużych tytułów gier. Może nie prawdziwą gwiazdą tego zestawu, ale również mocną grafiką jest tutaj R T X czterdzieści sześćdziesiąt Eagle O C. Karta graficzna z ośmioma gigabajtami pamięci V RAM pozwala grać w najnowsze tytuły z ray tracingiem i technologią D L S S trzy. W rozdzielczości Full H D zapewnia płynną rozgrywkę na wysokich ustawieniach graficznych, a w tysiąc czterysta czterdzieści p radzi sobie z większością gier A A A. Ta karta graficzna, choć w komputerach gamingowych to już raczej minimum, w laptopach jeszcze nie wszyscy ją nadal mają. Za dostarczenie energii odpowiada Endorfy Elementum E pięć pięćset pięćdziesiąt watów z certyfikatem osiemdziesiąt plus brąz. To zasilacz o wysokiej sprawności i stabilnej pracy, który bez problemu obsługuje konfigurację, zostawiając niewielki zapas na przyszłe ulepszenia. Sprawdziłem, jak ten zestaw radzi sobie w grach i aplikacjach testowych. I tak po kolei. Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, rozdziałka Full H D, ustawienia wysokie z włączonym D L S S, sześćdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu klatek. Call of Duty Warzone, rozdziałka Full H D, ustawienia, mm, grafiki wysokie, mamy sto dziesięć do stu trzydziestu klatek. Forza Horizon pięć, rozdziałka tysiąc czterysta czterdzieści p, grafika wysoka, m-, mamy osiemdziesiąt do stu F P S-ów. Apex Legend, y, rozdziałka Full H D, ustawienia wysokie, sto czterdzieści klatek w górę. Aplikacja do testowania Heaven Benchmark, ustawienia, y, wysokie, rozdziałka Full H D, mamy jakieś dwieście czterdzieści dziewięć klatek. Aplikacja trzy D Mark na, y, Full H D i ustawieniach Ultra, y, pokazuje nam sześćdziesiąt siedem F P S-ów. Jakie są zatem zalety tego zestawu? Świetny stosunek ceny do jego wydajności. R T X czterdzieści sześćdziesiąt wydajna na dzisiejsze warunki karta graficzna z D L S S trzy i Ray Tracingiem. Procesor Intel i pięć dwanaście czterysta F. Wydajny zarówno w grach, jak i multitaskingu.
Stylowy design, czyli obudowa z R G B, która przyciąga wzrok i jest ładnym dopełnieniem biurka gracza. Wady tego zestawu? Oczywiście każdy zestaw ma jakieś niewielkie wady. Tutaj akurat brak Wi-Fi w płycie głównej, była konieczność użycia kabla lub zewnętrznego modułu Wi-Fi. Karta R T X czterdzieści sześćdziesiąt lepiej sprawdza się w ustawieniach Full H D niż cztery K. No i brak możliwości dowolnej zmiany kolorów R G B w tej obudowie powoduje, że mamy te kolory ustawione na sztywno. Podsumowując, za trzy i pół tysiąca złotych otrzymujemy zestaw, który oferuje płynną rozgrywkę w najnowszych grach w rozdzielczości Full H D i tysiąc czterysta czterdzieści p, nowoczesny wygląd dzięki przeszklonej obudowie z R G B, komponenty zapewniające płynne działanie i szybką pracę systemu. Myślę, że to komputer, który świetnie sprawdzi się jako baza do dalszej rozbudowy. Jeżeli szukasz budżetowego zestawu do gier, który nie idzie na kompromisy w kwestii wydajności, to myślę, że ten zestaw jest całkiem niezłą propozycją dla Ciebie. Jeśli chcesz pograć w gry, które wymieniłem wcześniej, to wymieniona specyfikacja na karcie R T X czterdzieści sześćdziesiąt jest niezbędna i ze słabszymi podzespołami nie szukałbym tutaj komputera. Jeśli chcesz, bym pomógł Tobie złożyć komputer, ponieważ nie czujesz się na siłach i chciałbyś, żeby ktoś zrobił to za Ciebie profesjonalnie, pisz śmiało na skrzynkę kontakt małpa x d c kropka p l lub przez formularz kontaktowy dostępny na stronie x d c kropka p l. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej konfiguracji i również o tej obudowie. Chętnie się z nimi zapoznam. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli przydał się Wam ten materiał do budowy komputera. Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie.